Nowy Jork? Do Kevina?
No jak?
Może będzie Kevin sam w domu.
No jak?
Tak, Kevin sam w Nowym Jorku.
Jak tam wpadniemy, to już nie będzie sam.
No, będzie trzech w samym w domu. <laughs>
Tak w samym domu i chuj.
Dobra, zaprośmy.
Kompa, ty sobie najpierw zdanie w głowie ułóż, a później dopiero je powiedz.
Ej, ej, ale nie mówię, że miałem tego powodu na to.
Bo ci kurwa nie wychodzi.
Dobra, przez.
Zielonego chyba nam będzie brakować, nie?
Ole, tutaj mamy sprzęciki.
To się nadrobi, Jezu, to jest suka.
Granatnik.
No, bo
Ale...
Ej, MP7 leży w środku, jakbyś chciał.
To jest co?
Mam takiego.
Ja mam strzelbę i jakąś snajperkę.
By trzeba było ten...
Tylko niektóre snajperki strzelają jakby granatnikiem.
chyba wąsiki gdzieś były, nie?
Tylko zawsze nie wiem, która to jest która. I patrz, mamy stan dwóch botów, nie?
Kurwa mać.
To jakby to trzeba...
Weź ich mównik gdzieś na jakiś kon...
No właśnie gdzieś tu i zaraz wyjebie gdzieś, bo kurwa... Ten nadaje jak radio do chuja.
A więc tak.
Trochę śmieci.
Co chcesz?
Kazy jest mój, wypierdolaj.
Inną Tokio?
Dawaj Nowy Jork.
Może Tokio? Nowy Jork? Do Kevina?
No jak?
Może będzie Kevin sam w domu.
No jak?
Tak, Kevin sam w Nowym Jorku.
Jak tam wpadniemy, to już nie będzie sam.
No, będzie trzech w samym w domu. <laughs>
Tak w samym domu i chuj.
Dobra, zaprośmy.
Kompa, ty sobie najpierw zdanie w głowie ułóż, a później dopiero je powiedz.
Ej, ej, ale nie mówię, że miałem tego powodu na to.
Bo ci kurwa nie wychodzi.
Dobra, przez. Nie gwiazdosz, dobrze?
God damn it, Bunko, I will leave your ass here.
Ej, wylądowaliśmy.
Nobody is leaving anybody.
Tak gdzie?
O kurwa.
Gonna steamroll the army and then they'll be back.
Czekaj. Masz może trzy burka?
This is our only chance to get out.
A mam 12 łap.
W Nowym Jorku też się tak dzieje?
Not going into the You've heard the
Wiesz, co tam się robi?
Ale
Z tyłu wąsiki sobie zrobić
stories.
We will stop.
potem zrób.
na ten.
Ej, to może lecimy gdzie indziej.
Aha.
Only chance.
I na totem jest jeden potrzebny.
We'll take it to Inwood, get to the evac center, and get the fuck out of New York.
Zrób.
Kliknie.
Or we die here.
Zaraz, czekaj, gdzie jest to wezmę.
I don't like him. He's right.
Bo chcę sobie...
Co tam siedzi ten kurwa mały gówniok?
Bo...
Dobra, lecimy. Kobietką gram. Kuba gra jednak chłopakiem.
Piętego swędzonka czy jak?
Myślałem, że kobietką też gra.
No mi się wydaje, że zęby.
No i tam kurwa przypierdol jednego bo się
Dobra, tu chyba z początku nic nie ma, to lecimy dalej.
Chyba będzie brak.
Nie, się gierami nakryje.
Tu by cię kurwa żdżar.
Wyważ to, Kuba, wyważ.
To je nie u...
Ole, żeś poszedł.
I laczka, kurwa, i ogień.
Ej, Miniuś.
O.
Dobra.
Na zdrowie.
Tam musimy iść, to po drodze sobie
Dan, you hear me?
Ej, ty żeś brał jakieś itemy na budowę ten?
Mam
Na...
We're going for it. Trying the subway to Inwood.
170 betonu, stak kamienia.
Over.
Ładuję.
Nie bez, bo ja mam.
No dobra. Czekaj, czekaj, co ja tu... Aha, maszyny oznaczenia własności. Dobra, robi się totem.
Plecy ci wchodzą.
Jak nie trzeba, to odkładam.
Kuba obserwuje.
Ja mam 4 staki kamienia, 2 staki
<laughs>
O chłopie, ozaduś, ozaduś.
betonu, 4 staki drzewa, desek.
Ten, co maczetą wywija.
Totem jest w tym.
USP-sik wchodzi.
Czekaj, plecom nie przyjdą? Nie przyjdą, dobra.
USP-sikiem myk.
I hedziki.
Ta.
Jak na pistoletówce na Mirażu.
Kurwa, nadajnik.
<laughs> Możesz się tutaj poćwiczyć ładnie.
Tak się fajczy, ale ja bym gazoliny dał.
Ale zielonego chyba nam będzie
Ole, tutaj mamy
To się
brakować, nie?
sprzęciki.
nadrobi, Jezu, to jest ta.
Granatnik.
No, bo
Ale...
Ej, MP7 leży w środku, jakbyś chciał.
To jest co?
Mam takiego.
Ja mam strzelbę i jakąś snajperkę.
By trzeba go ten...
Tylko niektóre snajperki strzelają jakby granatnikiem.
chyba wąsiki gdzieś były, nie?
Tylko zawsze nie wiem, która to jest która. I patrz, mamy stan dwóch botów, nie?
Kurwa mać.
To jakby co,
Weź ich mównik
Tak.
to trzeba...
gdzieś na jakiś kon...
No właśnie gdzieś tu i zaraz wyjebie gdzieś, bo kurwa ten nadaje jak radio do chuja.
No zmutuj.
User was moved out of your channel. You were moved.
Don't stop until you get to the elevator.
Dobra, na razie spoko. No, mam normalną snajperkę.
O kurwa. Jesteśmy w dupie, zobacz co tam jest. Granat. Jak się rzuca granat?
A masz?
No mam jeden.
Klikaj, klikaj, może ci jakoś wyjdzie.
O nie, toksyna. Plecy mamy.
Plecy i przód, ja się przodem zajmę.
Leżę, ty. Dobra, wstałem. Muszę się zdezynfekować, mam loa.
Boty cię podniosły pewnie.
Ja ginę.
Nie, dużo masz jeszcze życia.
Ale mam toksynę jakąś, coś.
A to musisz odejść jak najdalej od tego.
Czarny ekran. No bo w tym stoi debil. Ma to jakiegoś piw-pafa dobrego? Bo nie mam amunicji.
Na razie nic nie znalazłem.
Nie mam w ogóle amunicji już.
Łe, a nie pod 1, 2, 3? Nigdzie?
Push the elevator button.
O, tu coś jest, jakaś skrzynka. Pokaż no tu wujowi.
Tutaj masz.
O!
Ja tu ci zostawiam te. Może coś sobie weźmiesz.
Gdzie?
Tu są apteczki i tu jakaś strzelba i MP7.
A, tutaj.
I apteczka, jakbyś chciał.
Dobra, mam.
Botów na razie nie trzeba leczyć, bo mają jakoś pełne życie.
Luksus.
No to lecimy dalej.
Zobacz co mam.
Elevator's on its way.
O! No z tego właśnie tak na kolanach się leci.
Ale mam tylko 100 kul do tego.
Going down.
Uuu!
Go down.
Co jej rozjebało?
Jakiś, mam te, strzelbę.
Czemu mam wrażenie, że oni wstaną?
Dan, you there?
<laughs> Ja, chyba nie. Jak się podszywał, Leder by tam podszywał i by chodzili.
We're headed down. Out of food. Gotta go now. You coming? Over.
Uuu. Słyszy, patrz to.
Na zakupy przyjechaliśmy.
Ej, widzisz na zewnątrz? Patrz to. Na zewnątrz.
Zeke.
No widzę właśnie.
But we got no choice.
Ej, ale mi...
A pierdolę.
Jak ta fala biegnie, to ale mi spada. FPS-y. Ale się trzymają stabilnie. Dawaj, dawaj, dawaj.
To jest łańcuchowa piła, jakbyś chciał.
There's no way the army
Chcesz ty? Teraz się pobawić? Czy...
Nie, ja mam tego KM-a.
Ej, a chcesz snajpę? Czy granatnik?
Nie. Nie mam tu przy sobie broń. O, tu jest jakaś wyrzutnia rakiet, ty.
Dobra.
Chcesz to weź.
Powiedzmy, że
O, to tego szukałem.
pewnie zaś się zamieni, bo...
Boty się trzymają. O, okej. Ej, tu widzisz, ile ich jest?
Plecy, plecy, plecy.
Ej, to nie dość, że tu, to jeszcze na dole idą.
Plecy masz. Ja ładuję. O, co to pizgło?
Może ktoś się przewalał. <laughs> Może ktoś ze schodów spadł. O kurde.
Chyba twardy. Ten co ich kroi. Oni się tam spinają, ty.
Trzeba ich szybciutko wyeliminować. Żeby chociaż parę się dostało. Ale tam strzelą fajerwerki, widzisz?
Gruby. Dobra, leży.
Gdzie tam wchodzicie?
Ładuję.
Kurde, jak Spider-Man po ścianie wbijają.
Tu masz broń, jakbyś chciał, nie? Jak się rzuca granaty? O, to jest pytanie. H, F, Y, C, V, B.
A masz? Może nie masz.
No mam dwa. Jednego. 5, 6, 7, 8.
Ło, a na T, na X możesz zmienić, żebyś mieć postać z prawej strony.
O, dobra, już wiem.
Na? Na ile?
Na to, co kręcisz myszką, na scrollu. Musisz wcisnąć scrolla. I wtedy ci rzuci.
Aha. Dobra. A chcesz mieć postać z prawej strony, czy z lewej ci dobrze jest?
Tak jak jest, jest okej.
Bo na X widzę, że możesz mieć tak i tak.
Wiem, ale to tak średnio mi pasi. Dobra, idziemy tam.
Właśnie nie wiem, czy coś brać, czy nie.
Nie mam kałacha. Więc jestem zadowolony. A tu windy nie ma, kierownik.
Idziemy. A to może zeskoczyć trzeba tam. Może to jest taka prawie winda.
No bo tu jest winda taka opuszczona trochę.
Boty chodźcie, bo za mną tylko idziecie, a za Kubą nie chcecie iść.
Clear. Subway should be just across the street.
Tu masz następne bronie, strzelba bojowa. Otwieram skrzynkę. Piła łańcuchowa.
To co? O.
I snajperka jeszcze jest. I tu jest jakaś drut kolczasty zestaw.
A weźmy sobie.
To? Miotacz ognia. Chcesz miotacz ognia? <laughs>
Nie wiem, nie, to bym musiał...
Tu jest miotacz ognia.
Ja mam piłę, to zamiast piły bym musiał. Chociaż w sumie.
To nie jest dobry pomysł, żeby tam schodzić.
Pobawmy się.
Rozstaw drut kolczasty. Ej, czekaj, dostawię drut.
Dobra, jak możemy, to rozstawmy. To ja rozstawię. Czy coś? Nic nie mogę.
Which direction?
Kuba.
Tu jest jeszcze jeden.
Ej, działko chyba będziesz mógł. Chcesz działka poszerzać?
Nie, tu mam elektryczne coś, czekaj.
Tu masz. Kuba, zaraz pójdą. O, drut kolczasty mam.
O kurde. A z tego można strzelać? Ej, użyj.
No, ale to jest jakiś limit. Jak wszystko wyleci, to już go nie naładujesz, nie?
Trzeba podejść i zacząć bitwę, ale ja sobie jeszcze tu popatrzę, czy nie ma jakiejś amunicji, coś. <laughs> Z miotaczem ognia pójdę na nich.
Co tam trzeba podejść, czy co?
No. Otworzyć im.
No to ma sens jak chuj, nie? <laughs>
<laughs> Kuba, nie! Kuba!
Za późno. Zostaw tego psa! Wyjdź mi stąd!
Weź go na zombiaki, niech pójdzie. O, Kuba, żeś jest przycelowany. Wiesz co, ja bym te boty uleczył tak na szybko.
O kurwa. Zobacz, jak lecą z tego z dachu. A mógłbyś odejść.
O nie! Ja miałem bota uleczyć, a nie siebie. Ej, wiesz co zrobię?
<laughs> Oni giną? Giną.
Patrz to. O, jo. Wiesz co się dzieje?
Weszli już gdzieś tu. Aha, bo oni się wspinają.
Spokojnie, jak te. Jak osy. Ej, ty...
Ej, gdzieś tu weszli, bo ja mam od pleców gdzieś tu weszli.
O kurde. Kuba, co się dzieje?
Plecy gdzieś tu mamy, majster. Jestem bez amunicji.
Kurde, nie mam miotacza, idę po piłę do góry. Tak na szybko. Ona była tu chyba na...
Tu jest granatnik, dawaj go.
A gdzie pisze, gdzie masz te granaty, co wtedy się pytałeś? Czy gdzieś pokazuje?
W sensie?
Pokazuje, gdzie są te granaty? Takie do rzucania?
Koło broni masz.
Leder wszedł.
Dobra, to robię jebnie, uważaj. Puf. Puf. Ty, co to już?
To jest chwilowe chyba.
Dobra, jakie auto, jedziemy. Wybij szybę.
Dobra, te uleczę te. Masz jakąś apteczkę, to...
Amunicja gdzieś tu jest? Ja bym sobie musiał wziąć.
Tu jest na dole.
Na dole?
Chyba że do góry pójdziemy. Bo jak tu nie było.
Dobra, walić, mam 200 ponad, więc chyba starczy.
A może w kolejnych pomieszczeniach będą, nie? Gdzie tam idziesz, Kuba? Na zewnątrz. Przecież tu się tragedia dzieje.
Ja wiem, koronawirus.
O, tu coś będzie, czy nie?
Lepiej, żeby nie, bo tutaj to jesteśmy w dupie.
Tu coś jest. Chcesz karabinek szturmowy?
Mam kołacha.
A to a widzę, że zostajesz przy nim.
O. 40 kul jest w magazynku, także.
Jak na chwilę obecną gra ci się podoba?
miarę pasuje. To jest w miarę spoko.
It's open. Go!
A coś mi się wydaje, że szybko się będzie nudzić. No, praktycznie cały czas to samo, nie?
No. Jak już to te inne lokacje, to jeszcze, nie?
No, ale w końcu się skończą lokacje, nie? Na parę godzin będzie spoko.
No, takie kilkudniowe.
Na 2-3 weekendy takie, że od rana się usiądziesz i pograsz.
No. O, leder, spokojnie, leder jest to.
Leder jedzie z koksem.
Buongiorno. Halo, kierownik.
Proszę pizzę ze świeżym buongiorno.
Patrz, jakie fajerwerki tam się dzieją. O, ty tam rzucasz?
Nie, ja strzelam z granatniku.
O, to granatnik, jakie lepsze rzeczy masz.
No ale już mi się kończy amunicja, 4 kule mi zostały. Porozmawiaj z maszynistą. Ja lubię jechać
Halo.
Can you beam us to Inwood?
pociągiem.
Ej, tu masz te. Amunicję chcesz?
Pewnie, biorę w ciemno.
A tu coś może? MK jakaś, coś? Albo jakieś te.
A ja wolę kołacha. Więcej kul.
Apteczka coś?
Mam full. A jak się leczy? 4.
Czwórką.
Nie ciebie, siebie chcę uleczyć. Weź się ulecz, bo ty masz połowę.
Ty też, nie?
O. Odchodzisz i czwórka, nie?
No, w sumie ja zawsze patrzę na innych, a na siebie nie patrzę. <laughs>
No <laughs> ja właśnie tak teraz też patrzałem.
O, kierownik. Dalej, bo chcę z maszynistą, a wy tu przylatujecie. Coś się zaaktywowało, czy co? Coś musiało się załączyć chyba. Nie porozmawialiśmy z nim?
Nie, bo tam jeszcze gdzieś trzeba iść. Plecy? Dobra.
No fajna ta piła, mi się podoba.
A w tej pile masz jakieś ograniczenia amunicji, czy po prostu sobie ją masz i tyle?
To jest... Masz 100, ale jak ci spadnie do zera, to już koniec, nie? A mam 47 jeszcze.
Aha, w ten sposób.
Nie wiem, czy to tak jakby paliwo, czy to jest...
Ale nie spada za szybko.
Ej, chcesz granatnik? Bo ja tą piłę zostaję.
Mam coś z wyposażeniem.
Tutaj coś.
Mam coś dostarczyć maszyniście. Co?
A chcesz ten granatnik tu? Bo ja bym musiał piłę zostawić, ale sobie wezmę. To akacz powinien ci zostać, a zamiast innego.
To jest strzelba.
Ale ona chyba z takim granatnikiem będzie strzelać, nie?
Nie, nie, to jest strzelba normalna.
No to lecimy po coś. To gdzie to jest?
Tylko bębenkowy magazynek.
Tu czy tu? Do góry trzeba iść, czy na dół?
Czemu tu coś, kurde.
O kurde, ten się drze.
Screamer jakiś. On dostał lufę i się obalił. Nie wiem, o co chodzi z nim.
I co teraz? A tutaj mam dostarczyć. Skrzynka z zaopatrzeniem. Ulecz go, bo on ma loa.
Bardzo dobrze.
Cyk. Są apteczki jeszcze nie ma, dobra. Ej, cztery jeszcze, trzy jeszcze trzeba zgarnąć takie.
Idziemy do góry. Tyle? Na drogę.
Ale tu już byłem.
Chodź do góry.
Nadchodzą.
Ej, coś włączyłeś? Czy tak?
Nie, oni chyba tak automatycznie przechodzą sami z siebie. Idą.
Okej. Ja tu patrzę skrzyneczki.
Zgarnię tą skrzynkę, ja coveruję.
Grab the supply box. Heading back with it.
Mam. Tylko nie wiem, w tym czasie mogę zanieść, czy chyba nie?
Coś dużego idzie? Dobra, usiadł.
O, trucizna muszę spierdzielać. Nic nie widzę. Ej, plecy.
Dobra, dawaj do pociągu.
A masz. To lecimy, chodź wtedy. Tu. Halo, tutaj kładziemy. Myk.
I did what you said.
Teraz gdzie? Jeszcze do góry?
Ale tu są następne.
To ciekawe, każda misja chyba się z czymś innym wiąże, bo tamto w Moskwie to uciekłem tym helikopterem, a tu się skrzynki zbiera, nie?
We gotta go! Found another box. Time to go.
Dobra, mam skrzynkę, kierownik.
Ja też. A ja mam amunicji. Co? Rzucił się na mnie pies.
Nie, dobrze.
Potrzebuję pomocy, bo ginę. Odcięli mnie totalnie.
A gdzie jesteś?
Na dole.
A zeszłeś na dół?
Ta. Ja tu zgarnąłem skrzynkę. Dobra. Jakoś sobie poradziłem.
<laughs> Ja tu z piłą chodzę.
Ten wjeżdża z piłą jak do siebie i chuj.
Dobra, ostatnie.
A mam. <clears throat> Mamy wszystkie.
Do góry? Do góry.
Teraz gdzie trzeba iść?
Tutaj, do góry.
Wejdź do pociągu. Chodź do pociągu. Jesteś tu, czy?
Ale... A to co tu się pojawia? Bo tu też się coś pojawia. No dobra, jak do pociągu, to idę do pociągu.
Ej, bo tu się drzwi zamkły. Ty nie jedziesz?
Ej! Ja jadę w innym.
They're gonna come!
Ty, bo ja wsiadłem do innego wagonu.
O kurde.
A ty tam jesteś.
O! Czyżby nam się udało?
A to wychodzi.
Szczęki szkła piszponów.
A masz Paydaya? Dwójkę?
Nie.
On był kiedyś za darmo, ja go mam.
No, no. Tylko...
Też jest spoko gierka.
Udało nam się, Kuba!
No elegancko.